Siemanko, z tej strony Mati, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj odśnieżanie. Akcja, którą no każdy z was pewnie może nie wyczekiwał, ale niektórzy wyczekiwali. Akcja odśnieżanie, tak. Założyłem do Ursusa przedniego tuza i sobie jakoś będę odśnieżał. No kurde, zostawiam tego śniegu tyle, ile było wcześniej nakopconego. No. Powiecie, że miałem... Nie pamiętam, czy mówiłem, że będę Zetorem odśnieżał, czy czym będę odśnieżał, ale pamiętam, że coś tak właśnie wspominałem. I spadło niestety na to, że będę Ursusem. Czemu? Bo Zetor zostaje na konserwacji. Wiem, że to nie za nowy traktor, ale po prostu zrobić go muszą. Także na nas, no, że będzie do odebrania. Oczywiście zostanę, także oczywiście jak niestety nie ma, coś tak się ostatnio nie popsuł, to dosyć grubo. Nie będzie dało go odratować, to niestety no po prostu do tego Ursusa założymy. Do Zetora sobie tam albo tamtego tura założymy, albo do tego Ursusa. Ja nie wiem, słuchajcie. Mm, jak będzie, to tak będzie. No i właśnie taki odcinek świąteczny. Oczywiście nie wiem, kiedy wy go oglądacie, bo ja go ogólnikowo nie wiem, kiedy też go wrzucę. Zaraz mam, bo ja go nagrywam przed świętami, ale nie wiem, czy go wrzucę na święta, czy nie. Dobra, głównej nie trzeba odśnieżać, a jednak trzeba. No taki troszkę będzie odśnieżanie. Może sobie wypożyczymy samochód i sobie podriftujemy troszkę. Ja nie wiem, zobaczymy. Na razie tak właśnie sobie dorabiam w drogówce. Um, także wiecie sami dobrze. Czekajcie, muszę tylko się napić wody. Kurde. Stój! Głupek. Czemu go tak ściąga dziwnie? Dobra. I chyba to. No tu już jest tyle. No tutaj już. Bardziej mi chodzi o to, że... No w sumie bardziej o to tu chodzi, bo tam nie jest tak grubo jak tutaj, na tej drodze. Bardzo ładnie. No odśnieżanie jak odśnieżanie. No i bierzesz Ursusa takiego jak półśnieżny, czy łopato i ogień. Ale właśnie no. Um, przepraszam, jak może mnie być złe, źle słychać. Jak chcecie, to przyciszę sobie dźwięki. Powinno być lux. A chyba nawet siedemnaście na godzinę. Mi ściągło teraz potężnie. Przepraszam.
Śniadanko odbiło. No jest, jest w sumie popołudnie, ja śniadanie dopiero jadłem. No bo karmiłem krowy. Karmiłem krowy i właśnie nie, nie jadłem tak jakoś, tak wiecie, za wcześnie. Musiałem wody im nalać, jeszcze kiszonki wrzucić, oddać Zetora na konserwację i opierdzielę. I Ursusa przy okazji wywaliłem tego, wywaliłem, no po prostu ładowałem, żeby go tego przedniego tuza do odśnieżania zamontowali. Zamontowali. Ty. Kurna mać, no. Spokojnie chcę sobie poodśnieżać, ten głupek podskakuje. Dobra, stój. Musimy teraz pójść na gospodarstwo. No niestety, no Zetor to na konserwacji został. Porobią mi go i będzie luks torpeda, słuchajcie. No i też myślę chyba, żeby po prostu, nie wiem, mam teraz taki dylemat, czy może go nie sprzedać. Raczej nie, bo turem jest dobrym. Kiedyś był w ogóle mój koń pociągowy, a teraz to ten ciągnik jest koniem pociągowym. Nie kupić jakiegoś sobie John Deere'a może z turem. Tak mi taka przez chwilę myśl naszła, że może spróbować John Deere'a z turem kupić. I byśmy po prostu tego mieli tura innego. Byśmy mieli zamiast Zetura to traktora tura, to John Deere'a tura. Ale wtedy już bym go walnął, szczerze, to bym go walnął trochę większego, na sto dwadzieścia pięć koni. Ale na razie wystarczy mi Ursus. Naprawim go, zobaczymy. Naprawimy, zobaczymy, nie? Jak się, jak się tego naprawi, czy jak się naprawi, może naprawić tego na pewno naprawi, bo chłopaki są ogarnięci w tych tematach, ale jak go zrobią i kiedy, tego nie wiem. Najwyżej do karmienia będę albo wiaderek, wiaderka brał, albo taczkę. Nie taczkę i wiaderka, no to pożyczę od tego, od kolegi mani-, manitkę, albo sobie zaciągnę kredyt, ale raczej kredytów nie chcę zaciągać, żebym nie miał za dużo żadnego gospodarstwa. O właśnie. Troszkę teraz ekipiemy na inne strony. O, na ścieżki. To będą nam marudzić tu. Czekajcie, żeby całą główną zahaczyć, bo to jest główna droga. I powiedzieć, że nie powinienem odśnieżać, ale ja odśnieżyłem tylko dlatego, że czasami jak jadę tutaj samochodem... No dobra, auta nie mam. No jak jadę traktorem, to czasami nie na tym śniegu zakopię, szczególnie jak Zetorem jadę małym. Czekajcie, ja sobie muszę to ustawić wszystko. A, bo ja nigdy nie robiłem w przednim tuzie. I wiecie sami dobrze, że no przedni tuz to jest dla mnie inna bajka. Dobra, jakoś to wygląda po odśnieżaniu. Troszkę lagi są, ale to tak już się przyzwyczaiłem do tego. A w szoku, a przed nagry-, a jak nagrywa, zanim nagrywałem na YouTube'a, to kurde, Dziwne. O! I właśnie też tak. <clears throat> O kurde, ale mnie rzuciło. A potem będę... Kurde, coś zajazd zaśnieży... O, wjazd zaśnieżyłem. Dobra. czternaście na godzinę, tak czy siak jeździmy. I dobra, dotąd wolno. I powiedzcie mi, że jak tutaj, jak tutaj prosto jechać, jak tu w zimę, jak tu kurde sam traktor ściąga, co dopiero mówimy o autach osobowych. Terenówki to może, ale no auta osobowe to się nie zdziwię, jak któryś, jak będę miał akcję, żeby jechać wyciągać. No i też życzę wam szczęśliwego nowego roku, szczęśliwych spędzonych świąt w gronie rodziny. Mm. Ale to jest proste, ja chyba nie, nie mam G P S-a, to kurde szkoda, będę musiał niestety uważać, jak mi będzie ściągało. No, powiecie, że ten pług śnieżny taki tego Ursusika, taki ciągnik taki duży, a pług śnieżny taki malutki, ale no bynajmniej fajny, bo da się bynajmniej poodśnieżać, da się fajną akcję zrobić, da się to, da się tamto porobić. Eee, eee. I takie właśnie dziwne akcje. No nie wiem, poświruję, wypożyczymy jakiś samochód, bo tam wypożyczają auta też, co się okazało. I sobie poświrujemy na śniegu troszkę. Tak, poświrujemy sobie na śniegu. Zrobimy coś, co każdy marzy, każdy chłop o tym, czyli sobie poświro-, podriftować na śniegu. Dobra, ja sobie, wiecie co, ja sobie ten śnieg tu ładuję. Tu też nie będę odśnieżał, bo to już tą drogę tylko mam pozwolenie, żeby odświe-, odśnieżyć. No, no jakoś tak odśnieżyłem. Ogień. Ja nie umiem mm, no. Właśnie tak powerujemy. I teraz autkiem sobie poświrujemy chwilkę. Jak będziecie chcieli, pojeździmy po polach sobie. Mam nadzieję, że się już żadne pole nie ładuje. Bo jak właduję, to będzie przekichane. Nie wiecie w tym komentarzu. W komentarzach. Co się mówi. Czy podwórko odśnieżamy? Tutaj podwórko można odśnieżyć bez kitu. O, dupala. Dobra, wiecie co? Bramę otwieramy. Mhm. Zajebista pojemność. Kurde.
Hmm. Ta plazma będzie ci dawała więcej F P S-ów gra. Dobra. Cyk, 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 cyk. Przejeżdżamy sobie po śniegu. O. Też wypychamy to na, gospod-, na gospodarstwo. Na pole musimy to niestety wypchnąć, a na zimę roztopnie. Albo wyjeździć to. Dobra, od czego by tutaj zacząć? Nawet tą bramę otworzymy sobie. Tak, kupujemy, ale też traktor jakiś może. Oczywiście nie mamy teraz właśnie... Wy możecie kurna mnie nie wnerwiać i mi nie podskakiwać. Nie możesz mnie nie wnerwiać i nie podskakiwać. Dziękuję. No właśnie, też tak widzicie sami dobrze, że ło. No. Dobra. To odśnieżam tak o, wiecie, że po prostu było. No i o. Tutaj praktycznie nie jeżdżę. Kurczaki mają otworzone, sobie chodzą. Grzeczne. Rozpędzę się. Głupi mi poskacze, oczywiście. Lubię, jak traktory skaczą, ale nie lubię jak w momentach, kiedy odśnieżam. Sorry, rzepaku, ale musimy. Nowy kombajn też zawita u mnie. Nie bizon, tylko co innego. No nie, przypadkiem nie będę brał nawet w usługi kombajnów. Nie będę wypożyczał po prostu ze sklepów sobie, bo po prostu no kasy nie mam na nowy kombajn. A teraz muszę odkładać sobie na zgrabiarkę. Powolutku. Kurde. Chcę powoli sobie podśnieżać, to już jedenaście na godzinę. No dobra, wiecie co? Ja teraz tutaj sobie tego śniegu na kipię. Kurde, bramy nie zatkę. Trudno. O, w dupę. Zajebałem o płot. Super. Dobra, ale teraz tak, nakipimy troszkę, no kurna. Więc ja chyba podwórka nie odśnieżam. Bo nie da się. Nawet nie chcę dokładnie zbierać ten pług. Boże. Wcisnęli mi z jakieś gówno i teraz jeszcze będą... Nie no, ja to... A w dupie na drodze niech to będzie, coś tam będę, kurna. Wnerwi mnie ten pług, będzie trzeba go kurna poklepać, pospawać, kurna. Pierdzielę to, rozpieprzę ten pług i tyle. I pieprzaj. Dzięki. Się zakleszczyło.
Um, dobra. Pożyczamy teraz jakieś auto, jak będziemy mieli kasę, a jak nie, to po prostu no. Ile minut odcinka mamy? dwanaście minut odcinka, no. Dobra, bierzemy teraz tak, bierzemy teraz i no. To autko. Sobie zażyczymy kolory. Taki. Znaczy dobra, bo robimy remigiuszowego, remigiuszowego Mustanga, robimy po swoim taki. Kolor obramowania taki, podwójny pas, walniemy sobie taki. E, przepraszam, wypożyczmy. sześć tysięcy zostało, ale to nic. O ile polatam bokiem. Chyba nie polatamy. Nie, nie polatamy. Kurde, to trzeba mieć inny real moda. Dobra, trudno. Sorry, takie realnie teraz, ale no zrobimy sobie teraz przechadzkę po polach. I będą parę, będzie parę wyjaśnień. Poczekajcie, zacznijmy od najbliższego. Nie laguj. Rzepak ładnie zszedł. Dobra. I rzepaczki ładnie wszedły. Zeszły. Już nie wam będzie. E, dalej, no idziemy. No. Co jeszcze tutaj? Przepraszam. To jest rzepak? No to jest rzepak. A tam był jęczmień. Rzepak też ładnie zszedł. To tu było pryskane, bo nie pamiętam. No, nie było. Że będę musiał na wiosnę polecieć pryskać. No a tutaj jęczmień ładnie zszedł. Moje łąki. Moja łąka tutaj jest. Nigdy nierealnie, to kukurydza. Miałem zaorać, na, na ziemię nie zdążyłem. Też ładnie jęczmień zszedł. Zszedł. Mm, no tutaj pszeniczka. Też ładnie. Hmm, myślę, co teraz dla, dla was zrobić, żeby było ciekawie. No, mógłbym przebijać czas, ale że jest zimowy odcinek, to nic na to nie poradzę. O kurde, no tak trochę lagi są. Nie wiem. Może...
Nie wiem, co byśmy mogli porobić, szczerze, szczerze. Tak, kosiarka jest. Coś myślimy, co by można było sprzedać. Szczerze sprzedałem, sprzedał, sprzedaję ten chyba siewnik, chociaż nie. Chociaż nie wiem w sumie. Myślałem, żeby zrobić zestaw uprawowo-siewny, ale Ursus nie wiem, czy sobie poradzi. Albo kupiłem, kupiłbym siewnik nowy, szczerze, trzymetrowy, ale za to uprawowo-siewny. Teraz tak mnie zaczyna rozmyślać, czy brać, czy nie brać. Dobra, prasę, prasę jeszcze bym pomyślał, ale chyba po tym sezon, po tym, następny rok po prostu wymienię, wymienił. Mogę zamknąć bramę. Um. Chociaż Zetor tam stał, ciekawe, czy już go zrobili, czy nie, to jakbyśmy sobie podśnieżali tą łyżką. Nie wiem, choineczka jest ubrana. Mm, co jeszcze bym sprzedał? No, rozsiewacz zostaje, opryskiwacz można coś większego sobie trochę załatwić. Mm. Bardziej mi chodziło o to wjazd, bo ja praktycznie samochodów nie mam. Także dobra, idziemy jeszcze, wejdziemy na... Jeszcze wejdziemy na górę, zobaczymy coś. Słoma jest, czy nie wystrzeliamy gdzieś w kosmos, bo czasami może tak być. Dobra, otwieraj. Słomy jest. Dobra, czekaj, zajdziemy teraz tutaj sobie. Do świń. Mam świnki, tak, mam. Cześć. No trzeba wywalić od nich. To jest, to po odcinku zrobimy. Teraz tu. No, krówki też fajnie. Akurat od nich dzisiaj gnój wywaliłem. Czy wczoraj wywaliłem? O, kosiareczka tutaj mamy. O, kosiareczkę. Oj, <laughs> kurde. Mm, tak, no co można wymienić w niej, czemu by nie? Nie chcę coś ustawić. Dobra, no tutaj wiaderko jest, grabki, jak chcecie, tutaj macie śrutownik, tutaj macie mm, też yy, śrutownik, tylko to jest taki nowszy. Ten tutaj już czasami używam, jak ten się popsuje.
No, jakieś śmieci tu macie. Miotła zamkniemy, żeby, żeby im zimno nie było. Lekko okno jest otwarte, przeciąg. Jest dalej. Tutaj też chyba cielaki były. Tutaj zobaczymy też coś. Tutaj też świniaki, też trzeba od nich gnój wywalić. Akurat już tutaj naszykowany jest. Te malutkie świniaczki, tu duże świniaki. Tu też świniaki, tutaj też świniaki są. No, gnój trzeba wywalić w skrócie. Idziemy do kur, zobaczymy. No, chwytak tak trochę przeszkadza w wejściu, ale... Mm, tak to trudno. Jak tam z kurakami sprawa wygląda? Nie wejdę, bo za gruby jestem. Kurna, zamykaj te drzwi, mnie nie wkurzaj. No, patrzcie, właśnie. Jejku. Tutaj mam tych śmieci dużo. Poczekajcie, o. Mam tych śmieci dużo i tak chcę, chcę to wy-, sobie to wyjąć. Tylko nie idzie mi właśnie tego, nie chce mi się jeszcze <laughs> tego już sprzątać, także chyba to niech zostanie tutaj po prostu. Zobaczymy. Będzie to będzie, nie? Cyk, dobra, idziemy chyba jajka pozbierać, pójdziemy sobie je sprzedać. Mm, dobra. Dobra, idziemy, idziemy sprzedać jajka. Ile mam jajek? To sobie będę szedł na spokojnie, powolutku. Jajek, statystyki nie. Gdzie były statystyki? Statystyki. E, jaja w plecaku dwadzieścia osiem. Także gdzie można jajka sprzedać? Się okaże, na tej mapie nie można jajek sprzedawać. Się w ogóle wnerwię. <clears throat> Przepraszam. Tutaj nie, tu nie, tu nie. Nie można tu jajek nigdzie sprzedawać. Fuck teraz. Jest! Ja się w dupę pociągnie. Gdzie tu można jajka sprzedawać, ty? Tu? Nie. Jajek tu nie można sprzedawać. Ej, ale kurdeszko, czemu? Czemu? Nie wiem, powiem wam, nie wiem. Gdy jajek nie mogę sprzedawać. Czekajcie. Nie, no nie można, kurde. No nic, dobra. Ile mamy czasu ze sobą? dwadzieścia minut. Także, no, jeżeli film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. I na trzydzieści tysięcy subskrypcji pokazuję całe stanowisko. Także na razie, cześć.